Cześć, ja jestem Grzesiek, a wy trafiliście do mojej klockowej jaskini. Stali bywalcy kanału pewnie już wyczują, że nie bez powodu stoję koło tej uginającej się od Harry'ego Pottera półki. I tak, dobrze się domyślacie, dzisiaj zbudujemy sobie kolejny moduł. Moduł nie byle jaki, bo naprawdę całkiem spory. Numer 76402 Hogwarts Dumbledore's Office, a na polski tłumaczone to jest jako Komnata Dumbledora w Hogwarcie. 654 elementy i aż 6 minifigurek. Znajdziemy tutaj Albusa Dumbledora, Madame Pince, Argusa Filcha, Severusa Snape'a, Harry'ego Pottera i Hermionę Granger. Tak jak widzicie, prezentuje się zestaw naprawdę pokaźnie. Mamy tutaj aż 4 poziomy, licząc dach, a na odwrocie możemy zauważyć, tak jak wspomniałem, te nasze 4 poziomy rozłożone na pojedyncze elementy, ale są też 4 okienka ze scenkami. W pierwszej mamy Harry'ego i Dumbledora przeczesujących wspomnienia. Jest funkcja zabawowa, gdzieś na zewnątrz, jak pociągniemy za krzew, to powinny książki w bibliotece wypaść. Jest też bardzo genialna książka z klockową twarzą wychodzącą z niej. To jest moment, kiedy Harry przeszukiwał dział ksiąg zakazanych i w ostatnim okienku Harry sobie stoi przy jeszcze wtedy malutkim Feniksie Fawkesie. Bardzo fajnie, że dostajemy taką malutką figureczkę młodego Fawkesa. Widzę też, że dostajemy tutaj kota Filcha, a poza tym również 3 karty czarodziejów. Mam nadzieję, że trafi mi się coś, czego mi w zasadzie brakuje. No dobra, to co? Układamy i słyszymy się już przy omówieniu. Zanim zabiorę się za układanie, spójrzcie na to. Taka instrukcja, tak zapakowana instrukcja, no chyba nie ma mowy, żeby się pogniotła. A po wyjęciu spójrzcie, jaka ona jest ładna. Nawet ta niewielka karteczka z naklejkami nie robi na mnie wrażenia. Przepiękna książeczka, naprawdę. Tak to wygląda po złożeniu. Pewnie się powtórzę enty raz, natomiast zestaw ten, tak jak widzicie, ma 4 piętra, czy też 3 piętra i dach. Jeśli chodzi o wygląd strony fasady, to wydaje mi się, że jest zdecydowanie bardziej uboga niż w innych modułach. Widzę natomiast ciekawą rzecz, czyli mamy tutaj złote okiennice. Jak dobrze kojarzę, to w żadnym z modułów złotych okiennic jeszcze nie było. A łącząc to ze skrzydłem szpitalnym, okazuje się, że mamy tutaj już trzeci kolor tych okiennic i nie wiem, czy osobiście mi się to podoba, bo jednak zaburza to jednolitość fasady.
Oczywiście mieliśmy tutaj do czynienia z naklejkami i jeśli chodzi o przód fasady, to możemy je zobaczyć jako cegiełki na zaokrągleniach ścian oraz w herbie Hogwartu zwieńczającym nasz dach. Wspominałem już również, że mamy tutaj 6 minifigurek i to jest na wielki plus tego zestawu. Myślę, że tutaj powinien zasługiwać na pochwałę. Minifigurek nigdy za wiele, w szczególności w Harrym Potterze, jeśli chcemy, żeby nasz Hogwart jednak wyglądał na żywy. Nawet jeśli wielokrotnie dostajemy Harry'ego i Hermionę, zawsze możemy troszeczkę wymienić włosy, wymienić główki i będziemy mieć perfekcyjnych studentów Gryffindoru. A co do naszych figurek, zaczniemy sobie od lewej strony, czyli od Madame Pince. Tak się figureczka prezentuje. I jak widzicie, no jak najbardziej jest to poprawna figureczka. Bardzo ładny nadruk szaty. Mamy tutaj czarną suknię. Jak widzicie, jest tu klocek sukni wykorzystany. Nadruk taki zielonkowaty lekko. Myślę, że szczególna uwaga powinna być zwrócona tutaj na kapelusz. Ten wygląda wyśmienicie. A jeśli chodzi o tył naszej figurki, no to tutaj mamy tylko taki lekki nadruk na kołnierzyku i nic więcej. Następnie czeka na nas nasz dyrektor Hogwartu, czyli Albus Dumbledore. No i tutaj mamy go w długich białych włosach z jego brodą. I chociaż ta minifigurka posiada podwójną główkę, to niestety wielkiej różnicy nie ma, którą stroną założymy, bo jednak broda przykrywa nadruk, którym się te dwie strony różnią. Więc troszkę nie rozumiem tego, no ale okej, jest w porządku. Jeśli chodzi o jego strój, bardzo ładnie zdobione szaty. Tutaj zamiast w zasadzie długiej szaty to mamy nóżki, czyli nie możemy tego nazwać, nie wiem, suknią czy jakkolwiek, no suknia to nie była, Albus nie chodził w sukni, ale wiecie, o co mi chodzi. A z tyłu, cóż, włosy większość przykrywają, nic tutaj poza tym nie mamy. Kolejna minifigurka to jest nasz profesor Snape. No i cóż, jak to przy minifigurce Snape'a zazwyczaj nie ma tutaj szału, bo jakby nasz nauczyciel nosił się na czarno, tak więc widzicie, no minifigurka czarna, włosy czarne. Natomiast bardzo ładnie wygląda ta fioletowa kamizelka z wystającym białym kołnierzykiem.
A jeśli chodzi o tył naszej minifigurki, to tutaj mamy tylko takie lekko fioletowe zagięcia pokazujące się na jego szacie. Natomiast nagrodę za pozytywne zaskoczenie w zestawie powinna wygrać minifigurka Filcha. Coś, czego wcześniej chyba w zestawach nie miałem, nie kojarzę przynajmniej. Tak jak widzicie, bardzo ładnie odwzorowane nadruki. Mamy tutaj narzuconą kapotę, czy jakkolwiek by to nie nazwał. Jest oczywiście zawinięty szalik pod szyją, kamizelka, pas. No i oczywiście te ubrania są takie znoszone, potargane. Bardzo fajnie wygląda również nadruk na jego główce. W zasadzie cały odlew tych włosów. No jednak Filch miał łysinkę. Z tyłu już tutaj wiele się nie dzieje. Mamy lekkie akcenty ciemnym nadrukiem, żeby pokazać jakieś zagniecenia i tutaj elementy kaptura prawdopodobnie, czy też jakiegoś kołnierza jego płaszcza. Do kompletu z Filchem dostajemy również jego kotkę. No i ta oczywiście bardzo ładnie wygląda. Podobają mi się nadruki, chociaż jest zdecydowanie jaśniejsza niż kot, którego pamiętam z filmów. A już zupełnie na sam koniec oczywiście nasi uczniowie. Tutaj jest Hermiona oraz Harry. Jeśli chodzi o minifigurkę Hermiony, no to tutaj nic nadzwyczajnego, nic odkrywczego moim zdaniem. Jak zwykle mamy mundurek Hogwartu. Nóżki są krótkie, natomiast są te nieruchome. Z tyłu lekkie tylko zagięcia i wystający kaptur z płaszcza. No a jeśli chodzi już o Harry'ego, to tutaj oczywiście minifigurka sama z siebie nie jest jakoś mega ciekawa. Natomiast mamy tutaj naszą pelerynę niewidkę. I ta jest, muszę przyznać, genialna. Po pierwsze warstwa refleksyjna na zewnątrz, ale również jeśli sobie odwrócimy, to możemy zobaczyć przepiękny nadruk. Tak wygląda genialnie i wzór jest naprawdę imponujący. A co kryją wnętrza naszych komnat? Jeśli chodzi o parter, to mamy tutaj po prostu bibliotekę. Jak widzicie, po dwóch stronach mamy ławeczki, czy też, nie wiem, biurka z krzesłami. Tutaj są niewielkie półeczki, na lewej stronie stoi kielich, po prawej stronie również, ale mamy easter egga w postaci czekoladowej żaby.
Główny element biblioteczki, no to tutaj mamy schowaną funkcję zabawową, o której wspominałem na początku. I możemy po prostu nacisnąć z tyłu deski i one wysuwają nam książeczki. Nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć, ale no po prostu książeczki, które są na półkach, wysuwają się, możemy je otworzyć i odegrać scenkę, gdzie przed oczami Harry'ego otwiera się krzykliwa książka. Przenosząc się piętro wyżej, mamy tutaj tytułowy gabinet Dumbledora z takim lekkim podniesieniem, na którym oczywiście znajduje się biurko, kałamarz z piórem, lampka, zapieczętowany list. Z tyłu znajdują się również biblioteczki. Po prawej stronie siedzi sobie niewielki Fawkes, malutki Fawkes, a po lewej mamy stojak z tiarą przydziału. Oczywiście nie jest to pierwsza tiara przydziału ze wszystkich modułów, które dostajemy. Ostatnie dwa piętra wydają się troszeczkę puste, natomiast zawierają one tutaj szczególnie ważne przybory do odgrywania scenek. Na trzecim znajdziemy fontannę wspomnień. Nie wiem, czy to jest poprawna nazwa, natomiast tak bym ją nazwał. A jeśli chodzi o poddasze, to tutaj mamy ukryty miecz Godryka Gryffindora. Podsumowując, ja z zestawu jestem bardzo zadowolony. Na plus ilość minifigurek, szczególnie minifigurka Filcha. Na minus trochę nie podoba mi się, że jednak te okienka są złote, te okiennice, ale myślę, że to jakoś przeżyję albo po prostu w swoim Hogwarcie wymienię. Podzielcie się w komentarzach swoimi odczuciami, a na ten moment ja Wam bardzo dziękuję i słyszymy się w kolejnym materiale. Cześć!